Witam, nazywam się Dawid Kroczek, jestem drugim trenerem w klubie Resovia Rzeszów. Obecnie przebywamy na zgrupowaniu, tutaj nocujemy w hotelu pod Rzeszowem, trenujemy na obiektach Resovii. Jest to dla nas bardzo ważny okres i czas, bo jak wiadomo, liga zbliża się bardzo szybko i staramy się wprowadzać no, wszystkie nasze pomysły w funkcjonowanie zespołu. Doszło do wielu transferów, do wielu, do wielu zmian, pojawiło się sporo nowych zawodników. To jest dla nas bardzo dobry okres na to, żeby starać się pracować nad modelem gry, w jakim będziemy chcieli funkcjonować, starać się złapać wspólny język, jeżeli chodzi o funkcjonowanie całej drużyny.
Dobra, kapitanie.
Co, kapitanie?
Co tam się dzisiaj dzieje?
Dzisiaj?
No.
Praca. Praca, praca. Nie, byliśmy w siłowni.
No.
Byliśmy coś tam, chyba tak? Tak. Mocno. Widać. No, widać. Teraz jedziemy na boisko, pogramy środkonogę trochę. Plus taki dzisiaj, po wczorajszym meczu i treningu. No i tyle. Pogoda fajna, nie pada, słoneczko. Antalya. Antalya.
Antalya.
Nie trzeba chodzić do Antalii.
Trener patrzy, jest presja. <laughs> Jeszcze, jeszcze, jeszcze raz.
No Hebelinio.
Atmosfera w szatni jest bardzo dobra, także nie było z tym problemu. Chłopaki mnie bardzo ciepło przyjęli. Nie brakuje szyderki, także jest ok. Bardzo dobrze się tu czuję.
Ja się czułem w szatni bardzo dobre. Chłopaki jest na mnie przyjacielski. A ja się cieszę na ligu, a na nasze mecze.
A szatnia przyjęła mnie bardzo dobrze, nie miałem problemu z aklimatyzacją, więc pomogli mi też chłopaki, z którymi wcześniej już tu grałem, więc myślę, że to przebiegło fajnie, fajniejsze.
Czuję się bardzo dobrze tutaj, to trzeba zapytać szatni, czy oni zadowoleni są ze mną, ale atmosfera jest super i wszystko jest tak, jak ma być i pracujemy mocno nad tym, żebyśmy zostali w lidze.
Patrz, salto, nie, salto. Ale trzymać mocno. No, patrz. Masz to?
Mam.
Pracy jest bardzo dużo, każdy z nas stara się tutaj do tego przywiązywać bardzo dużą wagę właśnie do tych szczegółów, bo tak jak pokazała analiza rundy jesiennej, w wielu takich sytuacjach kluczowych właśnie te detale powodowały to, że nie byliśmy w stanie zdobyć kompletu punktów. No i teraz każdy wie, jak wygląda tak naprawdę sytuacja w tabeli i każde spotkanie będzie dla nas bardzo istotne, dlatego też stąd skupienie i pełna mobilizacja, jeżeli chodzi o przygotowanie do pierwszego meczu z Puszczą Niepołomice.
Muszę powiedzieć, że kierownik dba o nas jak o nikogo innego chyba, naprawdę. Czujemy się tu, jakbyśmy byli na świeczniku i wszystko jest dopięte od A do Z.
Czuję się bardzo dobrze, trener dużo ze mną rozmawia, dużo rzeczy przekazuje, też powiedział, jak chce grać i jaki on ma pomysł. Ja staram się to jak najbardziej, jak najlepiej realizować.
Dobrze wiemy, jaka jest pierwsza liga i że tu przede wszystkim trzeba wybronić, trzeba zagrać na zero, żeby było łatwiej te punkty zdobyć. Wiemy, jakiej jesteśmy w sytuacji, że każdy punkt jest na wagę złota i miejmy nadzieję, i chcemy zacząć od defensywy. A myślę, że jesteśmy na tyle kreatywni zawodnicy, że zawsze jakieś sytuacje w ataku sobie stworzymy.
3, 2, 1. 3, 2, 1.
Za nami bardzo intensywny dzień dla piłkarzy Apklan Resovii Rzeszów. Była siłownia, był trening motoryczny, ale był także czas na oddech, na wspólną integrację niezwykle ważną przy nowo budującym się zespole pierwszoligowca.
Zanim powiemy, że to już koniec obozu, tegorocznego obozu dla naszych piłkarzy, musimy podkreślić już jutro zwieńczeniem, taką wisienką na torcie, pojedynek pomiędzy Apklan Resovią a Wieczystą Kraków. Ten mecz będziemy dla Was transmitować na kanale Resovia TV. Bądźcie razem z nami, oglądajcie. Tuż potem rozpocznie się odliczanie wstępne, czyli 3 tygodnie do rozpoczęcia rundy rewanżowej w Fortuna pierwszej lidze, w której nasi piłkarze będą walczyli o zachowanie statutu pierwszoligowca na zapleczu Ekstraklasy właśnie dla Rzeszowa, całego biało-czerwonego Rzeszowa.